Witam bardzo serdecznie wszystkie lwy na moim kanale i zapraszam do czytania na miłość, czytanie bonusowe na najbliższy czas. Zobaczymy, co Was może spotkać w najbliższym miesiącu i po tym zaćmieniu słońca w byku, które mamy, ponieważ to są sprawy przeznaczeniowe. Tutaj dostajemy nagrodę od losu, czyli przychodzi do nas coś, co było nam odgórnie przeznaczone, pisane i możemy tutaj otrzymać taką niespodziankę od losu. Także moje kochane lwy, zobaczymy, co tam u Was. Przypominam, że to jest czytanie ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. I jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych oraz czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Każdy kamień ma swoje właściwości, warto dobrać odpowiedni dla siebie, wówczas działa on jak osobisty amulet. W dziale karty społeczność zobaczycie pełną ofertę ze zdjęciami i opisami. Zapraszam, moje drogie lwy. Co tam dla Was, jaka energia od Was odchodzi? Co odchodzi do przeszłości dla lwów? O, Wasza karta siły, czyli generalnie podbój świata, tak? Już mam wrażenie, że tak działaliście, tak działaliście, że gdzieś tam no, do przeszłości odchodzi mm, jakaś taka energia romansowa, energia flirciarska, być może teraz chcecie w końcu stabilizacji, macie dość takich no, zabaw, flirtów może na Tinderze, może gdzieś tam macie portale randkowe pozakładane. No i gdzieś po prostu może już Wam się to znudziło. Takie życie po prostu, gdzie spotykacie się z kimś raz na jakiś czas, gdzie można zmieniać sobie tutaj partnerów. Już nie chcecie chyba takiej destabilizacji, chyba pragniecie jednak szczęścia, czyli w sensie rodzinę, założyć tą rodzinę, założyć tutaj sobie partnerstwo takie stałe. Zobaczmy, co do Was przychodzi. Ósemka mieczy. Ja mam wrażenie, że Wy jesteście w jakiejś mentalnej klatce. Tak naprawdę no do tej pory było fajnie, mieliście tam kilku partnerów, partnerki, ale gdzieś w końcu stwierdzacie, że to chyba nie jest to, że może jednak czas się ustatkować, że może jednak czas na taką stabilizację życiową. Ileż można zmieniać tych partnerów, ileż można trafiać na osoby, z którymi nie jest nam po drodze. Mam wrażenie, że chyba już Wam się nudzi po prostu takie szukanie, testowanie, chyba jednak czas założyć coś stabilnego. No i kochani, zaczniecie bardziej trzeźwo na wszystko patrzeć, bardziej realnie. Jeżeli do tej pory czuliście, że gdzieś tam no, utknęliście w martwym punkcie, tutaj czas na zrobienie sobie Rachunku sumienia, tak? Jeżeli to wy zdradzaliście i gdzieś tam no, nie chcieliście stałych związków, po prostu no, nie było wam po drodze, jeżeli szukaliście wrażeń, no to teraz zaczynacie z zupełnie innej perspektywy na to wszystko patrzeć. Jeżeli to wy byliście zra- zranieni, zdradzeni, to teraz wy będziecie po prostu bardziej włączać rentgen i sprawdzać partnerów przyszłych, kto jaki jest, czy ktoś się nadaje do stałej relacji, tak? Mam wrażenie, że tu jest jakaś ogólna transformacja i tak jakby po tym zaćmieniu słońca w byku przyjdzie czas na zrobienie tego rachunku sumienia, przyjdzie czas na przemyślenie. Mam wrażenie, że wy nie śpicie po nocach. Dużo mieczowej energii, tak jakby nie waszej, bo to jest trygon powietrza. Dużo myślicie, analizujecie, kontemplujecie. Tu jest zamknięcie w sobie, brak wiary w siebie, we własne możliwości. Ktoś tu może mieć depresję, ktoś tu utknął w takim trudnym momencie swojego życia. Być może ta seria zaćmień, która jest przed nami, też troszeczkę zacznie otwierać oczy, tak? Kochani, jeżeli to wy zdradzaliście, no to karma wraca, tak? Jeżeli to was zdradzano, no to również teraz dostaniecie nagrodę od losu. Natomiast mam wrażenie, że jesteście w trudnej energii, że coś wcześniej poszło nie tak, że to jednak nie było to, czego oczekiwaliście. No jest cały czas jakaś taka walka wewnętrzna, wy się bijecie z wiatrakami. Mam dosyć trudne energie dla was, lwy. Takie bardzo niemiłosne, bardzo nieuczuciowe, takie to wszystko jest zagmatwane. Totalne poblokowanie na uczucia, totalna jakaś taka trudna energia. No nie wiem, dlatego mówię, czytanie jest ogólne, kochani, ono nie będzie dla każdego z was. Jeżeli czujecie, że z wami nie rezonuje, to po prostu nie jest czytanie dla was, tak? Może kolejne będą, może na innym kanale, u innej tarocistki. Natomiast tu na ten czas mam takie energie i pewnie mam tutaj po prostu mieć taki przekaz dla pewnej grupy osób. Muszę o tym powiedzieć, bo takie karty wyszły. To jest dla osób, które gdzieś tam no, albo bawiły się czyimiś uczuciami, albo ktoś się wami zabawił. Ja mam wrażenie, że wy po prostu teraz jesteście zablokowani bardzo na miłość. Nie wiem dlaczego. Gdzie po prostu maj jest miesiącem miłości, takich miłosnych uniesień. Tutaj mam wrażenie, że jest totalna walka, sprawiedliwość, no jakaś karma się kończy. Sprawiedliwości stanie się zadość, kochani. No trudne energie, ale być może potrzebne jest wam to oczyszczenie. Jeżeli potrzebujecie rytuału na oczyszczenie, na odblokowanie, zapraszam do kontaktu. No energie są bardzo ciężkie, kochani, aż po prostu w sobie czuję taką trudną energię. Wy to musicie z siebie zrzucić, bo to jest taki balast, który was blokuje. To was trzyma w miejscu i nie pozwala ruszyć do przodu. Takie duże zablokowanie na miłość dla was, kochani. No i rydwan, tu trzeba ruszyć do przodu. Jednak z rydwanem pamiętajcie, że te konie, każdy idzie w inną stronę. Wy musicie nim pokierować, bo żeby z tego rydwanu nie wypaść, tak? Tu jakieś widziałam flirty, romanse, po prostu wchodzenie w relacje toksyczne, w coś, co po prostu wam nie służyło. Tu trzeba od tego odejść, tu trzeba zmienić całkowicie myślenie.
No i karta maga, właśnie, wszystko jest w waszych rękach, zobaczcie, nowe początki, nowe możliwości. Wy macie pałeczkę, którą przejęliście i to wy działacie, wy kreujecie swoje życie, wy macie wszelkie atuty, narzędzia ku temu, żeby coś zmienić. Jeżeli będziecie tkwić w tej klatce mentalnej, to w niej zostaniecie. Jeżeli zaczniecie zmieniać myślenie i podejście, to kochani, wszystko też się zmieni. Bo to, o czym myślimy, to przyciągamy do naszego życia. My nie możemy tkwić w mentalnych klatkach, bo my się sami blokujemy i później się dziwimy, że mamy lęki, obsesje, że mamy też depresję. No właśnie, kochani, na własne życzenie. Tutaj trzeba z tego wyjść, tu ewidentnie trzeba sobie pomóc. Jeżeli nie jesteście w stanie sami sobie pomóc, no to trzeba właśnie wybrać się na jakąś terapię albo właśnie zapraszam na takie rytuały oczyszczające, odblokowujące. Jeżeli jesteście z kimś tutaj uwiązani jeszcze energetycznie, no to zrobimy rytuał separacyjny. Bo mówię, ten przekaz jest bardzo silny, to będzie pewnie dla mniejszej grupy osób, ale kochani, skoro takie karty wyszły, ja muszę to przekazać. I trójka pentakli, zobaczcie, tutaj trzeba się w końcu ustabilizować, trzeba pójść do przodu. Nie myśleć tylko i wyłącznie o zabawach, romansach, po prostu iść do przodu, bo no nie można po prostu żyć w taki sposób. Niektórzy lubią, ale zobaczcie, to jest przeciążające, to was całkowicie obciążyło. Tu jest taki spadek energii, totalny brak po prostu impas. Impas, brak możliwości ruchu do przodu, bo wy się sami blokujecie, jeszcze księżyc. Może macie rybę raka gdzieś tam w otoczeniu, może o kimś myślicie z przeszłości, może ktoś wam tak utkwił gdzieś w głowie, w sercu, że nie jesteście w stanie ruszyć do przodu. Wy się na wszystkich nowych ludzi blokujecie, bo gdzieś tam widzę utraconą miłość, utraconą szansę na fajną relację, bo tu była szansa na sta- stałą relację. Ale mam wrażenie, patrząc na karty, że sami to zepsuliście, kochani, bo mam wrażenie, że czytam o was, bo tu jest dużo mentalnej klatki. Jakimś głupim e, po prostu mm, czynem, coś takiego, no naprawdę głupiego tutaj było, co spowodowało rozpad tej relacji. I wy nie potraficie sobie z tym poradzić. Tu jest karta sądu, oczyszczenie, przebaczenie, tu jest potrzeba zrobienia rekonwalescencji tego wszystkiego, rekonesansu i przede wszystkim, kochani, no mówię, oczyszczenie, odblokowanie, pogodzenie się z przeszłością, pójście do przodu. Tu trzeba tej osobie przebaczyć, trzeba sobie przebaczyć, ruszyć do przodu, bo każdy człowiek jest po coś spotkany w życiu. Jedna osoba ma nas czegoś nauczyć. Ludzie są naszym lustrem, kochani. Jeżeli my mamy coś do przepracowania, to takie osoby spotkamy. To, co w nas tkwi, my musimy to uleczyć. My musimy ruszyć do przodu, dlatego takie osoby spotykamy, a nie inne, bo one mają nas czegoś w życiu nauczyć. Mamy wyciągnąć lekcje i wnioski z danych relacji. To nie jest tak, że ktoś nas rani, bo chce nas zranić, tak? My po prostu mamy te osoby postawione przez los na naszej drodze, bo każdy pokazuje nam jakąś naszą cząstkę, nawet taką ukrytą gdzieś wewnątrz nas.
która gdzieś nas na coś blokuje. Mamy coś uleczyć w sobie, mamy coś zrozumieć. Jeżeli na przykład byliście w partnerstwie i na przykład no, byliście z jakąś osobą w partnerstwie, ale mieliście portal randkowy, szukaliście jeszcze kogoś tam może w zapasie. No i ta osoba wiedziała o tym, że tak robicie, tak? I często były o to kłótnie. Wy się o to denerwowaliście, wkurzaliście, ale ta osoba po prostu gdzieś tam czuła intuicyjnie. Bo ja tu czuję rybę, raka, skorpiona. To jest osoba intuicyjna. Ona mogła to czuć. Ona może nawet nie musiała wiedzieć o tym, że tak robicie, ale czuła. I czuła się zraniona i w pewnym momencie was zostawiła. Wy po czasie zrozumieliście, że ta osoba była cenna w waszym życiu, ale tak byliście zapatrzeni szukaniem gwiazdy, gdy mieliście księżyc w ręku. Wy szukaliście małej gwiazdki, podczas gdy mieliście księżyc w ręku i wy to po prostu straciliście, tak? Tu nie ma szansy na powrót, bo ta osoba już po prostu odeszła, ale miała wam pokazać taki pierwiastek w was, czego nie robić na przyszłość, tak? Czym sobie psujecie wszystkie relacje? Sabotujecie po prostu. Trzeba po prostu wyciągnąć z tego wnioski mm, i, kochani, po prostu schować dumę do kieszeni, tak? Iść do przodu. Jeżeli spotkacie kogoś teraz na swojej drodze, to po prostu nie powielajcie błędów z przeszłości. Taki jest przekaz od kart. Także moje drogie lwy, hmm, jeżeli do kogoś trafiłam i to miał być przekaz dla was, to kochani, tutaj po prostu trzeba wyciągnąć lekcję, tak? Jeżeli nie był dla was, nie bierzcie tego do siebie. Życzę wam wszystkiego dobrego, zapraszam do czytań prywatnych, kochani, i ściskam was mocno.